Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku, tak jak tytuł brzmi, dzisiaj zorganizujemy sobie tą oto szafę. Oczywiście ja to zrobiłam już wcześniej, zanim się to w ogóle wprowadziłam, więc pokażę Wam to wszystko, cały proces, więc znowu cofniemy się do przyszłości, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania, ale oczywiście, oczywiście zanim to proszę bardzo o subskrypcję mojego kanału, zostaw łapeczkę w górę, komentarz, sprawdź moje media społecznościowe i to wszystko. A teraz lecimy z tematem.
Także pierwsze ogarniam po prostu pierwszą część szafy, gdzie mam właśnie taką rurkę i na tym wieszam wszystkie rzeczy. Dalej oczywiście <laughs> rozpakowywanie worków. Um, no, wyjmuję wszystkie ubrania z nich i od razu jak je wyjmuję, to staram się segregować na takie trzy kubki. E, znaczy no, pierwsze na dwie, czyli ubrania, które na sto procent ze mną zostają i ubrania, które albo wyrzucam, albo muszę się po prostu zastanowić trochę, co z nimi tak naprawdę zrobić, bo też chciałam zrobić taki generalny <laughs> porządek w mojej szafie i pozbyć się po prostu ubrań, których nie noszę, chociaż jest to bardzo trudne zadanie, więc mam tutaj takie trzy kubki ubrań właśnie. E, no i później wzięłam się e, <laughs> za ogarnianie ubrań, które, do których miałam takie wątpliwości, czy je zostawić, czy jednak nie. No wiecie, co z nimi zrobić. No i te wszystkie ciuchy zostawiam, no i teraz czas znowu <laughs> posegregować na inne kubki, czyli tak tematycznie. Wiecie, bluzki do bluzek, spodnie do spodni, coś takiego. No i zaczęłam od y, ubrań, w których ćwiczę. Dalej czas na układanie spodni, no wiecie, po prostu każdą teraz sekwencję <laughs> układałam tak ładnie, żeby ułożyć potem do szafy.
Teraz czas na jakieś swetry, no i później jeszcze tylko na e, bluzki, które mi zostały. No i oczywiście <laughs> jeszcze w międzyczasie piżamki.
Dobra, teraz um, po tym wszystkim pokażę Wam, tak wiecie, w skrócie, nie będę się wywodzić nad głupią szafą, no bez przesady. Ale skoro już nagrałam Wam cały proces, no to pokażę Wam po prostu, jak to wyszło końcowo. Także tak, to jestem ja. Więc to jest pierwsza część, jak sobie ją rozsunę, no to tu mam... Tam na górze są po prostu niepotrzebne rzeczy, jakieś rzeczy na lato, pudełka, zeszyty, no to to jest po prostu mi niepotrzebne. Dalej mamy jakieś bluzki, swetry, spodnie, dwie szuflady, w które są w sumie czapki, jakieś, wiecie, takie rzeczy. No, mniejsze. No i tutaj są pościele, oczywiście nie wszystkie moje. <laughs> I część, druga część szalików. Wiecie, jakieś czapki, paski, stroje kąpielowe. No i jak sobie rozsuniemy dalej, to mamy takie lustro. I idziemy do drugiej części, w której mamy wszystkie rzeczy na wieszakach, czyli... No wiecie, swetry, koszule, żakiety, no wszystko. A tutaj są kurtki. Powiem, że ta szafa jest dosyć duża, ale nie jest tak <laughs> duża, jakbym się spodziewała. Wiecie, tak na styk myślę, że jest wystarczająca.
Wiecie, to wszystko z mojej strony, razem sobie zorganizowaliśmy moją szafę. Wiecie, nie będę wam jakoś szczegółowo wszystkiego przedstawiać, no bo <laughs> nie widzę takiego sensu. Więc jeżeli ten filmik wam się spodobał, oczywiście kciuk w górę. A my co? Widzimy się już w kolejnym odcinku.